Czy jest jakaś największa konferencja, na którą warto się udać? Powiedzmy takie najważniejsze wydarzenie w roku, gdzie właśnie najwięcej osób i już bardzo takich doświadczonych, powiedzmy grubych, yy, grubych ryb, ale właśnie takich śródkich yy, ludzi, gdzie mogą się właśnie jakby spotkać, porozmawiać, przedstawić właśnie swoje plany.
Tak. Mhm. Zdecydowanie polecam InvestCavs. To jest co roku największa impreza inwestycyjna w tym regionie Europy. Tam można poznać mega ciekawych ludzi z każdej dosłownie branży. Nie mówię tylko o kryptowalutach, ale wiadomo, im, im szybciej, im dalej idzie ten rynek kryptowalutowy, tym więcej osób, specjalistów, osób z branży pojawia się na takich eventach. I one zawsze były, od kiedy przynajmniej ja chodzę na, na te kawsy, one zawsze były, zjawiały się. Jest ich coraz więcej. Teraz w Warszawie był event dedykowany właśnie sektorowi Web trzy. Tak się nazywał, żeby nie odstraszyć osób słowem kryptowaluty.
Mhm.
I tak, to jest, to jest taki największy event, który z czystym sumieniem mogę polecić. Jest masa takich eventów też, jak Crypto Community Conference. Był w tym roku, czy w zeszłym roku w Łodzi, też organizowany bodajże przez Krypto Ekipę. Pozdrawiam Krypto Ekipę. <laughs>
Pozdrawiamy serdecznie. <laughs>
I jest jeszcze Kryptosfer, chyba we Wrocławiu, ale nie miałem okazji, żeby uczestniczyć, ale tam też pojawiają się te osoby, które znam, kojarzę, więc myślę, że mogę też polecić.